Dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam o moim top 10, o moich 10 ulubionych gadżetach, które zawsze zabieram ze sobą na wypady packraftowe, które ułatwiają lub umilają mi całą wycieczkę. Zapraszam. Przede wszystkim plecak. Może nie wydawać się to gadżetem, tylko rzeczą dość oczywistą, ale chodzi mi o to, jaki plecak zabieram ze sobą. Zawsze zabieram ze sobą mojego 65-litrowego Ospreya. Nie jest to najlżejszy plecak, za to jest bardzo wygodny. Ma rewelacyjny system nośny, dzięki temu mogę zabrać więcej rzeczy, nie męczą mi się plecy, ja się nie męczę. Wszystko jest rewelacyjnie. Ma to swoje wady, ale ja się na nie godzę. Gadżet to lonża, taka smycz do wiosła. Oczywiście używam jej tylko i wyłącznie na spokojnych wodach, ale dzięki temu nie zgubisz wiosła. Może być stosowana jako taka tymczasowa kotwiczka. Gdy jest bardzo zimno i wiosło wpadnie ci do wody, to też nie trzeba wkładać ręki. Można spróbować wyciągnąć wiosło z wody za tą lonżę. Tanie, praktyczne, przydatne. Kolejna rzecz, która wręcz mnie rozleniwiła, to jest taka mała uniwersalna pompka. Służy mi do pompowania packrafta, do pompowania materaca. Pamiętamy, że materacu nie powinniśmy pompować ustami, tylko workiem, pompką. Tak? Nie chcemy, żeby zebrała się tam wilgoć wewnątrz. Służy mi też do, używając takiego gadżetu, który skonstruowałem, który można zamontować do pompki, do rozdmuchiwania ognia w dakocie, w piecyku lub w zwykłym ognisku.
Bardzo fajne, polecam. Rzecz, bez której w słoneczne dni nie ruszam się, to są tego typu okulary. Zwykłe okulary przeciwsłoneczne z polaryzacją. Okulary z polaryzacją nie muszą być drogie, te okulary kosztowały mnie jakieś kilkanaście złotych, ale polaryzacja daje naprawdę bardzo fajny efekt na wodzie, przez to, że wycina pionowe refleksy słoneczne. Jest człowiek w stanie zobaczyć to, co znajduje się tuż pod powierzchnią wody, a nie taki błysk, odbicie samej powierzchni wody. Spróbuję Wam to zademonstrować. Nie wiem, czy to będzie widać. A teraz spróbujmy nałożyć filtr polaryzacyjny. Chestpack. W tym wypadku Numbat firmy Helikon-Tex. Dzięki temu wszystkie potrzebne rzeczy, czy podczas marszu, czy podczas spływu mam pod ręką. Nie ma problemu, tak jak w przypadku nerki, podczas siedzenia z dostępem do różnych rzeczy. Tu mam wszystko, co potrzebuję. Otwiera się w ten sposób, nie trzeba się zatrzymywać, żeby wyciągać potrzebne gadżety, sprzęt czy zagryzkę jakąś. Dodatkowo mam tutaj pod ręką sterowanie do kamery, sterowanie do silniczka kamery i rękawice. Rewelacyjna rzecz, nie wyobrażam sobie żadnej wędrówki bez tego. Jedyna wada to to, że tutaj w tej części robi się odrobinę gorąco. Z kolei plecy nie ma problemu, jest siatka na plecach, nie przeszkadza to w żaden sposób w użytkowaniu razem z plecakiem. Dotknęliśmy Numbata, to pokażę Wam kolejne gadżety, które noszę wewnątrz. Najważniejsza rzecz dla mnie, filtr do wody, taki typu LifeStraw.
połączony z składaną butelką. Do butelki nabieram wody z rzeki, następnie mogę bezpośrednio pić po nakręceniu tego filtra albo delikatnie wyciskając przefiltrować do innej butelki i zachować sobie wodę na później. Ten filtr radzi sobie praktycznie z każdym zanieczyszczeniem, ma problemy z zanieczyszczeniami chemicznymi, ale przy takich dzikich rzekach, którymi pływam, nie ma z tym większego problemu. Używam od wielu lat, ani razu się nie pochorowałem. I kolejna rzecz, bardzo, bardzo potrzebna we wszystkich warunkach, czyli zwykły nożyk. Taki. To jest nożek, nóż. To jest nóż Victorinoxa. Wersja taka, nie pamiętam modelu, ale była robiona dla wojska niemieckiego. I tu istotną rzeczą dla mnie jest ta oto mała, niepozorna piła. Tą piłą wielokrotnie ścinałem naprawdę duże kłody, które zawadzały mi na rzece, zamiast wysiadać z packrafta. Wiem, może przesada, ale to jest naprawdę przydatna rzecz. Można też podpiłować sobie gałęzie do piecyka w zimę, żeby nie tachać ze sobą wielkiej składanej piły. Uniwersalna wodoszczelna torba. 90 litrów. Wystarcza, żeby zmieścić tam mojego 65-litrowego Ospreya. Chroni całość przed zachlapaniem, wilgocią. Może też służyć jako worek na wodę. Jest czarny, można zawiesić na drzewie podczas kempingu i użyć tego jako prysznica solarnego. Ta torba na dole ma właśnie zaworek do wypuszczania powietrza lub do wypuszczania wody, w zależności do czego to się używa. Stosuję też to podczas takich kempingów, żeby właśnie cały sprzęt, który nie chcę, żeby mi zawilgotniał w nocy, czy od deszczu, czy od rosy, chowam do tej torby, wszystko jest bezpieczne. Takie troki. Noszę ze sobą zestaw bodajże trzech takich troków. Pozwalają mi zamontować całą tą torbę, ten wielki plecak z przodu packrafta. Wszystko się idealnie trzyma. Do tego służą też mi jako montaż do kamery na dziobie. Bowbagi są rewelacyjne, ale ze względu na to, że Mam ten wielki plecak, niestety ten plecak do bobaga nie wejdzie, stąd wymuszona torba duża na plecak i dodatkowe te zamknięte troki z zamkniętymi haczykami do zamontowania tego wszystkiego na dziobie packrafta. Gadżet, który zapewnia komfort, czyli wodoodporne skarpety. Nie noszę tych skarpet na packrafcie w momencie jak płynę, ale to są takie skarpety na wszelki wypadek. Jeżeli przez przypadek wdepnąłem butem w wodę, zalało mi skarpetę, to żeby dalej kontynuować spływ i żeby nie marznąć i żeby poprawić sobie komfort, zakładam te skarpety. Jest w nich ciepło, sucho, nawet jeżeli but jest totalnie przemoczony. Można też w nich maszerować, chociaż czym dłużej będzie ich się używało podczas chodzenia, tym ta membrana, która znajduje się pomiędzy dwoma warstwami materiału, ta membrana zacznie kruszeć, pękać z czasem i wtedy zacznie przepuszczać wilgoć. Ale dopóki są relatywnie nowe, sprawiają się rewelacyjnie. Jako bonus taki mały rowerowy dry bag. No, niestety elektronikę, którą całą muszę ze sobą nosić. Drony, kamery, zapasowe baterie, tego typu rzeczy. Wszystko pod ręką, przypięte do packrafta. Wyjątkowo szybko dopłynąłem do mety. Niestety wszystko, co piękne, się kończy. Zwijam packraft i wracam do domu. Dzięki, do zobaczenia.